Hej, nie znam cię.
To niedobrze.
Czego tutaj szukasz? Może knajpy? To przecież nic nowego.
A, więc to tutaj zbiera się całe towarzystwo. Łatwo pomylić to miejsce z pałacem gubernatora.
Powiedziałem dokładnie to samo. Hej, daruj sobie te kiepskie dowcipy, jeśli nie chcesz zbierać zębów z ulicy.
Już
Powinien był wiedzieć lepiej.
ode mnie nikt się tego nie dowie.
Rozumiem. Widzę, że nie obejdzie się bez bijatyki.
Proszę bardzo, spróbuj, pokaż, co potrafisz.
Znasz już moje zdanie. To niedobrze.
Oni zrobią sobie... O!
Daj mu popalić!
Uderz go!
Pokaż mu! Wreszcie Rozwal go!
Pokaż mu!
Tak trzeba.
Daj z siebie wszystko!
Daj mu popalić!
Tak trzeba.
Daj mu popalić!
Na co czekasz?
Rozwal go!
Daj z siebie wszystko!
Tak trzeba.
Daj z siebie wszystko! Pokaż mu! Daj z siebie wszystko!
Rozwal go!
Tak trzeba.
Nieźle.
Jeżeli on tego nie widzi, to
Jak leci?
Jeśli chcesz coś do picia,
przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Powiedziałem dokładnie to samo.
to będziesz musiał sobie zamówić.
O tym było wiadomo od dawna.
Założę się, że słyszysz tu wiele rzeczy.
No i co z tego?
Właściwie może być to tylko żart.
Interesują mnie najnowsze wieści.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Nie widzę w twoim ręku sakiewki. Za każdą informację, którą ode mnie uzyskasz, będziesz musiał zapłacić dziesięć sztuk złota.
Jeszcze zobaczymy.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Zapomnij o tym. Zdobędę informacje w inny sposób.
A tam, to tylko gadanie.
Dobra, dobra, obniżę cenę do siedmiu.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Aż tak strasznie nie potrzebuję twoich informacji.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Hej, zaczekaj! No dobrze, niech będzie pięć sztuk złota, ale to moje ostatnie słowo.
Kto opowiada takie rzeczy?
Czy coś się w końcu zmieni?
Nie lepiej było tak od razu?
Hmm, po prostu nie jestem dziś w formie, ale nieważne.
Nic się nie zmieni.
Umowa stoi.
Powinieneś wiedzieć lepiej.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Potrzebuję informacji.
To niedobrze.
Gdzie mogę znaleźć pracę?
W porcie będzie ciężko.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Najlepiej, jeśli udasz się do rzemieślników zamieszkujących dolną część miasta.
To naprawdę nie mój problem. Niewłaściwe.
Jeśli posiadasz w miarę przyzwoity miecz, możesz spróbować pojedynku z Alrikiem.
Nic się nie zmieni.
Walczy za pieniądze. Znajdziesz go za magazynem.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Czy w okolicy można dostać jakieś specjalne zlecenia?
O tym było wiadomo od dawna.
Chodzi mi o jak najszybszy zarobek.
Coś specjalnego mówisz?
Kto opowiada takie rzeczy?
Hmm.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Idź porozmawiać z Nagurem.
Mnie nie musisz o to pytać.
Może on będzie w stanie ci pomóc.
O tym było wiadomo od dawna.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
I tak tego nie zmienisz.
Hej, ty!
Się z tobą zgadzam.
Cardiff powiedział, że masz dla mnie pracę.
Proszę, proszę. Cóż,
I tak tego nie zmieni.
powiadasz, że szukasz jakiegoś specjalnego
Powinien był wiedzieć lepiej.
I tak tego nie zmienisz.
zajęcia. W porządku, ale pamiętaj, ja tu rządzę.
Po prostu trzeba odczekać.
Nie wiadomo już, jeżeli on tego nie widzi, to
Co masz na myśli?
Ano to, że słuchasz tylko mnie, prócz tego przysługuje ci jedna trzecia zysku.
przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Jeśli takie warunki ci nie odpowiadają, poszukaj sobie innej pracy.
Mówił o tym i o tamtym.
I tak tego nie zmienisz.
Jesteśmy partnerami. Dzielimy się po połowie.
No dobra już, dobra. Tylko cię sprawdzałem. Oczywiście, że podzielimy się zyskami sprawiedliwie.
Naprawdę sądzisz?
Dobra, więc jaki masz plan?
Znasz chyba kupca Baltrama.
To tylko gadanie.
Jeśli nie, to najwyższy czas, byś go poznał i porozmawiał z nim. Baltram zatrudnia posłańca, który dostarcza mu towary z farmy Akila.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Właściwie to zatrudniał posłańca, póki nie poderżnąłem mu gardła.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Obecnie Baltram poszukuje kogoś na to miejsce i tu zaczyna się twoje zadanie.
Po prostu trzeba odczekać.
Zatrudnisz się u Baltrama, a przesyłkę od Akila przyniesiesz do mnie.
Naprawdę tak tego nie zmieni.
Widziałem dokładnie to samo.
Ja zaś sprzedam ją temu, kto zdecyduje się zapłacić najwięcej.
Ode mnie nikt się tego nie dowie. Zmieni.
I niech ci nie przyjdzie do głowy sprzedać przesyłkę
Myślisz, że to
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
gdzieś po drodze do mnie.
To przecież oczywiste.
Kapujesz?
W porządku, zgadzam się.
Sam by na to nie.
Doskonale. W takim razie ruszaj w drogę.
To nie może być tak dalej.
Pamiętaj jednak, że nieuczciwy posłaniec to martwy
Nic o tym nie wiem. Ode mnie nikt się nie
To przecież nic nowego.
posłaniec. Jeśli wiesz, co mam na myśli.
Mówili co innego.
Znasz już moje zdanie.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Hej!
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Watras mnie przysyła. Wspominał, że możesz mi pomóc.
Naprawdę tak myślisz?
Poznałeś już Watrasa. Musiałeś zrobić na nim niemałe wrażenie. Inaczej z pewnością nie podałby ci mojego imienia.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Zwłaszcza, że wciąż trzeba rozwiązać sprawę zaginionych ludzi.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Czego ci potrzeba?
A tam, to tylko gadanie.
Watras wręczył mi ten ornament, abym ci go przekazał i polecił zwrócić.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Ach, a to ci niespodzianka.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Znowu wszystko na mojej głowie.
Trzeba uważać na to.
Powinienem był się domyślić. Teraz muszę przebyć całą wyspę i oddać to coś magom wody.
Coś się w końcu zmieni.
Znasz już moje zdanie.
Co łączy cię z Watrasem?
Wcale mnie to nie dziwi.
Powiedzmy, że mam pewną umowę z magami wody, jasne?
Jakiego rodzaju umowę?
My dla nich pracujemy, a oni dbają, abyśmy nie mieli kłopotów przez naszą przeszłość.
Znasz już moje zdanie.
Mówisz teraz o wodnym kręgu, tak?
He? Wiesz o nim?
Watras mi powiedział.
Mówi mi coś innego.
Trzeba było tak od razu.
To przecież oczywiste.
Zrobię to za ciebie.
Hmm, nie. Chyba lepiej będzie, jeśli ja to zrobię.
Sam na to nie.
Możesz mi jednak towarzyszyć, jeśli chcesz.
Ja bym tego nie zrobił.
Niestety nie mogę teraz opuścić tego miejsca. Muszę pilnować portu.
A, to tylko gadanie.
Nic się nie zmieni.
Czym konkretnie się tu zajmujesz?
Robię to samo, co wszyscy pozostali.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Wykonuję zadania zlecone przez magów wody. Część zaginionych to rybacy.
Kto opowiada takie rzeczy?
Razem z nimi zniknęły również ich łodzie.
To
Właśnie dlatego stoję tu i obserwuję port. Może uda mi się coś odkryć.
Nic się nie zmieni.
Ale możesz mi pomóc. Dam ci mój pierścień z akwamarynem.
tak tego nie zmienisz.
To znak wodnego kręgu. Załóż go.
Mnie i tak nikt nie
Dzięki temu inni rozpoznają, że pracujesz dla mnie.
A, to tylko gadanie.
Znajdź mi zastępcę tak, abym mógł w spokoju odnieść ornament.
Niektóre problemy same się
Ktoś z nas z reguły obserwuje targowisko, choć nie mam pojęcia, kto zajmuje się tym w tej chwili.
O tym było wiadomo od dawna.
Najlepiej porozmawiaj ze wszystkimi przebywającymi tam ludźmi.
Powiedzieć wcześniej.
Właściwa osoba rozpozna cię po pierścieniu. Powiedz jej, aby znalazła zastępstwo.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Potrzebuję pomocy.
Nic o tym nie wiem.
Jak mogę cię wesprzeć?
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Potrzeba mi pieniędzy.
Mnie to i tak nic.
A kto ich nie potrzebuje? Nie mam nic na zbyciu, chociaż lichwiarz Lemar ma u mnie dług wdzięczności.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Idź do niego i wypłać tyle, ile ci potrzeba.
A, to tylko gadanie.
Ja zajmę się resztą. Znajdziesz go w porcie, w pobliżu przejścia do dolnej części miasta.
Naprawdę w to wierzysz?
Kto opowiada takie rzeczy?
Watras wspomniał, że możesz mi pomóc dołączyć do jednej z gildii.
Wcale mnie to nie dziwi.
Ha, ha, ha! Nie lubisz się przepracowywać, co?
Po prostu trzeba odczekać.
Rozumiem. Jeśli chcesz się przyłączyć do Lee, to mogę pogadać z najemnikami.
Przecież wiadomo od dawna.
Z pewnością łatwiej byłoby ci się wkręcić do klasztoru.
Wszystko jest możliwe.
A zdecydowanie najprostsze byłoby dołączenie do straży.
Naprawdę to nie problem.
Którą gildię wybierasz?
Wiesz, mówi się o tym i o tamtym.
Najemników.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Lee z pewnością cię przyjmie. Najpierw musisz jednak przejść pewną próbę.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Pomów lepiej z Kordem na farmie Onara. On pomoże ci w tej sprawie.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Powiedz mu, że jesteś moim protegowanym.
To przecież nic nowego.
Zrozumie, o co chodzi.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać w...
Szukam pracy.
Hmm, przydałby mi się nowy czeladnik.
Brian niedługo skończy terminowanie i wyjedzie z miasta. Umiesz coś?
Jeśli pytasz, czy znam się trochę na kowalstwie...
Nie, nie o to mi chodziło. Wcześniej czy później orkowie zaczną oblężenie miasta. A wtedy liczyć się będą tylko ci, którzy mogą stanąć w jego obronie. Nie przyjmę na czeladnika kogoś, kto przyniesie mi hańbę, uciekając z miasta razem z kobietami i nierobami, zamiast walczyć ramię w ramię z prawdziwymi mężczyznami.
Nie jestem żadnym nierobem.
To wielkie słowa. Potrafisz je poprzeć wielkimi czynami?
Do czego zmierzasz?
Przynieś mi broń orka. W pobliżu miasta widziano orków. Przy odrobinie szczęścia nie będziesz musiał długo szukać. Jeżeli uda ci się pokonać jednego z nich, przyjmę cię na czeladnika. Zakładając oczywiście, że zgodzą się na to pozostali mistrzowie.
Skąd ty to znowu masz?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Czego chcesz? Za darmo niczego tu nie daję.
Chcę zostać czeladnikiem.
Naprawdę? A u kogo chcesz terminować?
Chcę terminować jako czeladnik u ciebie.
U mnie? Nie! Miałem już wątpliwą przyjemność posiadania czeladnika. Jeden raz mi wystarczy. Poświęciłem wiele lat na jego naukę, a na koniec ten biedny głupiec się otruł. Wstąp na nauki do któregoś z innych mistrzów.
Co muszę zrobić, żeby zostać twoim czeladnikiem?
Ech, moje sumienie nie zniosłoby ciężaru śmierci kolejnego dyletanta. W okolicy rośnie mnóstwo różnorodnych ziół. Wykorzystane w różnych kombinacjach dają zdumiewające efekty. Prawdopodobnie nie znasz nawet połowy z nich. Ech, masz. Oto lista najważniejszych roślin. Przynieś mi po jednej z każdego rodzaju, a wtedy zastanowię się, czy przyjąć cię na czeladnika.
Nie mów, że o tym nie wiesz. A, nowa twarz. Nie jesteś z Khorinis, prawda? Czasy nie są dobre dla podróżników. Wszędzie bandyci, nie ma pracy, a teraz jeszcze chłopi się buntują. Jakie wiatry cię tu przywiały?
Szukam pracy.
Wiesz cokolwiek na temat stolarki?
Jedyne, co potrafię zrobić z drewnem, to rozpalić ogień.
A wiesz coś o ślusarce?
No cóż.
Wybacz, ale nie będę miał z ciebie pożytku, jeśli nic nie wiesz o moim rzemiośle. I nie mam pieniędzy, żeby zapłacić czeladnikowi.
A co jeśli chciałbym zostać czeladnikiem u jednego z pozostałych mistrzów?
Dobrze, dam ci moją zgodę. Ale najpierw postaraj się otrzymać błogosławieństwo bogów. Powiedz, czy jesteś człowiekiem wierzącym?
Tak, jestem pokornym sługą, mistrzu Torbenie.
Potem idź do Watrasa, kapłana Adanosa, i poproś go o błogosławieństwo. On ci powie, gdzie znajdziesz kapłana Innosa. On też niech cię pobłogosławi. Kiedy już otrzymasz błogosławieństwo bogów, zagłosuję na ciebie. Było dokładnie tak, jak mówisz. Nie może tak dalej być.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Co sprzedajesz?
Mogę ci zaproponować wszystko, czego będziesz potrzebować, żeby przetrwać w dziczy. Broń, pochodnie, żywność, nawet pancerz.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Mam na stanie coś specjalnego. Pancerz z podwójnie utwardzanej skóry zębacza. Nieużywany.
Trudno być
Zainteresowany?
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Co wiesz o paladynach?
Od czasu, jak te bydlaki przyszły do miasta, mam same kłopoty. Kiedy ostatnio szedłem do górnego miasta, zatrzymali mnie strażnicy i zapytali, po co tam idę.
I?
Oczywiście, że mnie wpuścili. Miałem w mieście sklep, kiedy większość z tych nadętych dupków ganiała jeszcze świnie. A wczoraj te bydlaki skonfiskowały połowę mojego towaru.
Możesz mi pomóc dostać się do górnego miasta?
Co? Co będziesz tam robił?
Mam ważną wiadomość.
No, no, no. Próbowałeś przemknąć się koło strażników?
Nie rozumiem, dlaczego miałbym w ogóle próbować.
Pewnie masz rację. Nie wiem, jak ważna jest twoja wiadomość. Nie obchodzi mnie to. Ale nawet gdybyś powiedział im, że statek pełen orków wpłynął właśnie do portu, i tak by cię odesłali. Bo mają swoje rozkazy.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Paladyni zabrali twoje towary?
Wszystko, co miałem na podwórku. Postawili strażnika przy wejściu na podwórko. Jeśli mi się poszczęści, nie zabiorą mi wszystkiego. Może chociaż zostawią te zbroje.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
No to jak? Możesz mi pomóc dostać się do górnego miasta?
Wygląda na to, że to dla ciebie ważne. Pytanie tylko, jak ważne?
Do czego zmierzasz?
Mogę ci pomóc. Było nie było, jestem tu jednym z najbardziej wpływowych ludzi. Ale to cię będzie kosztować.
Co chcesz w zamian za pomoc?
Sto sztuk złota.
Ty pijawko.
Spokojnie, nie twoje złoto miałem na myśli.
Ale...
Właściwie chodzi mi o moje złoto. Grita, bratanica stolarza, od dawna jest mi winna pieniądze. Ta mała lisica kręci się po okolicy w nowych ciuszkach, a to znaczy, że ma pieniądze. Wywległbym jej te pieniądze z gardła, ale mistrz Torben, stolarz, to bardzo wpływowy człowiek.
Nie wiadomo już, kogo
Załatw mi te pieniądze, to ci pomogę.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
To naprawdę nie mój problem.
Mówią to i o.
Witaj w moim sklepie, nieznajomy. Jestem Bosper.
I tak tego nie zmienisz.
Wyrabiam łuki i handluję futrami. Co cię sprowadza do Khorinis?
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Naprawdę w to wierzysz?
Szukam pracy.
Hmm, przydałby mi się nowy czeladnik.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Poprzedni zrezygnował dwa dni temu.
To rzeczywiście prawda.
A więc znasz się trochę na polowaniu?
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Cóż...
Mogę cię nauczyć, jak się obdziera ze skóry zwierzęta.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Dobrze ci zapłacę za każdą skórę, jaką mi przyniesiesz.
Mam swoje zdanie na ten temat.
I tak tego nie zmieni.
Muszę się dostać do górnego miasta.
Tam, gdzie są paladyni, zapomnij o tym.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Musiałbyś być szanowanym obywatelem albo przynajmniej mieć porządną pracę.
Ci przecież
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Obcy nie ma szans się tam dostać.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Chcę zostać twoim czeladnikiem.
Było dokładnie tak, jak
Zanim cię przyjmę, muszę oczywiście wiedzieć, czy w ogóle się nadajesz.
Kiedyś się w końcu zmieni.
Trudno być tego pewnym.
Co mam dla ciebie zrobić?
Nauczę cię, jak obdzierać ze skóry zwierzynę, a ty mi przyniesiesz, no
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Mam swoje zdanie na ten temat.
powiedzmy, pół tuzina wilczych futer. Wtedy będę wiedział, że opanowałeś swój fach.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Jeśli nie zajmie ci to całego życia i skóry będą w znośnym stanie, to cię przyjmę.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Ode mnie tego nie
Naucz mnie, jak obdzierać zwierzynę ze skóry.
Dobrze.
No popatrz, już mi lepiej.
Słuchaj, to dość proste. Ostrym nożem rozcinasz brzuch zwierzęcia.
Mówią to i o.
Potem robisz małe nacięcia po wewnętrznej stronie łap i ściągasz skórę.
To przecież wiadomo od dawna.
To było oczywiste.
Przynieś mi te wilcze skóry, to zobaczymy.
Powinieneś wiedzieć lepiej.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Nie mówię ci przecież nic.
Hej, ty, zaczekaj. Chyba gdzieś cię już widziałem.
Czego chcesz?
Mówię przecież, że już cię gdzieś widziałem. A tak.
Spójrz, znaleźliśmy ten portret przy bandytach, na których natknęliśmy się kilka dni temu. Facet wygląda zupełnie jak ty. Ci kolesie chyba cię szukali.
No, no, sam bym na to nie wpadł.
Bardzo śmieszne. Gadaj lepiej, czego chcieli od ciebie ci ludzie.
Zapytaj ich o to sam. Chyba ich zamknąłeś, prawda?
Nie, nie żyją.
W takim razie nigdy się nie dowiemy.
Jeśli masz jakieś kłopoty, porozmawiaj z lordem André. Może on będzie w stanie ci pomóc. Znajdziesz go w koszarach.
A z morza wyłonił się ląd.
Przybywam, by prosić cię o błogosławieństwo.
Dlaczegoż miałbym cię pobłogosławić, nieznajomy?
Chcę zostać czeladnikiem u jednego z mistrzów w dolnej części miasta.
Idź więc z błogosławieństwem Adanosa, mój synu.
Co mogę dla ciebie zrobić? Szukasz duchowego wsparcia? Pragniesz skierować modlitwę do Innosa? Czy też chcesz złożyć niewielką ofiarę w złocie dla naszego kościoła?
Przyszedłem po błogosławieństwo.
To dobrze, to bardzo dobrze. Z pewnością zechcesz zasilić święty kościół Innosa jakąś skromną sumką.
Właściwie to potrzebuję twojego błogosławieństwa, żeby zostać czeladnikiem w dolnej części miasta.
Ależ, synu, bez skromnej ofiary nie będę cię mógł pobłogosławić. Jak inaczej mógłbym się upewnić co do twoich dobrych intencji wobec Najświętszego Kościoła Innosa?
Ile wynosi przeciętna ofiara?
To zależy od twojego stanu majątkowego. Zobaczmy, ile przyniosłeś. Hmm, hmm. Masz ponad sto sztuk złota. Nasz pan powiada, dzielcie się, jeśli macie czym. Kościół przyjmuje twoją jakże hojną ofiarę. Błogosławię cię w imieniu Innosa, albowiem on jest światłem i sprawiedliwością.
Jestem Zuris, mistrz mikstur. Może potrzebujesz esencji leczniczej lub magicznego eliksiru? Jeśli tak, to trafiłeś w odpowiednie miejsce.
Czy sam przygotowujesz swoje mikstury?
Nie. Na ogół kupuję je w klasztorze lub dostaję od alchemika Konstantina. Jeśli interesuje cię proces przygotowania mikstur, możesz z nim porozmawiać. Z tego co wiem, potrzebuje asystenta. Jest jednak zbyt dumny, by spróbować go znaleźć. Głupiec, bardziej uparty niż osioł. Przechodzi tędy, gdy wychodzi wschodnią bramą, by nazbierać ziół na swoje mikstury.
Gdzie dokładnie Konstantino zbiera zioła?
Przechodzi przez wschodnią bramę i znika gdzieś w gęstwinie na lewo. Powiedział mi raz, że rosną tam wszystkie składniki prócz królewskiego szczawiu.
Nikt mi o tym nie mówił.
Tak, to bardzo typowe.
Tego jest więcej, wierz mi.
Trudno być tego pewnym.
Słyszałam co innego.
Mnie to i tak nikt nie słucha. Powinieneś wiedzieć źle, nie wiem.
Nie chcę już o tym słuchać.
A, klient. Co mogę dla ciebie zrobić?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Daj spokój. Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Doprawdy? To interesujące.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Teraz każdy już o tym wie.
Jeżeli on tego nie widzi.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Beliar tchnął w nią część swej mocy.
Hej!
Hm, czego chcesz?
Mam orkową broń, o którą prosiłeś.
Pokaż. Dawno już nie miałem w rękach takiej broni. Podczas wojny z orkami byłem żołnierzem. To były ciężkie czasy, mówię ci. Myślałem, że nie zdołasz tego dokonać. Jestem pod wrażeniem.
Przyszedłem w sprawie Grity.
Mojej siostrzenicy? A jaką masz do niej sprawę? Chyba nie chodzi o pieniądze.
Kupiec Mateo twierdzi, że jest mu winna sto sztuk złota.
Powiedz, że to nieprawda. Od kiedy się do mnie wprowadziła, mam same kłopoty. Jest zadłużona praktycznie u każdego kupca w mieście. Musiałem pożyczyć dwieście sztuk złota od lichwiarza Lemara, żeby spłacić jej długi. A teraz jeszcze to! Grita powinna być w domu. No idź, zapytaj ją, ale mogę powiedzieć ci jedno. Nie ma złamanego grosza przy duszy.
Zobaczymy.
Ode mnie tego nie dostał.
Co z twoją zgodą, mistrzu?
Czy Watras dał ci swoje błogosławieństwo?
Tak.
A czy otrzymałeś również błogosławieństwo od kapłana Innosa?
Tak.
Więc otrzymasz także moje błogosławieństwo. Niezależnie od wybranej ścieżki, bądź dumny z dobrze wykonywanej pracy, chłopcze. Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Czego tutaj chcesz? Jeśli przyszedłeś na żebry, to muszę cię rozczarować. Jestem biedną wdową. Nazywam się Grita. Od kiedy umarł mój mąż, prowadzę gospodarstwo mojego wuja Torbena.
Przysyła mnie Mateo. Wciąż jesteś mu winna złoto.
Chcę dostać pieniądze. Niby za co? Dostarczone ubrania były wadliwe, wykonane z kiepskich materiałów i źle skrojone. A widziałeś te kolory? To nie jest towar, który zamówiłam. To jest zwyczajne wyłudzenie. Kiedy jeszcze mój mąż chodził po tym świecie, ta gnida nigdy by się na to nie odważyła. O, mój biedny mąż.
Innos w swej mądrości tak.
Dość tego. Gdzie złoto?
Ale ja nie mam żadnych pieniędzy. Jestem tylko biedną wdową.
Ale Beliar nie znosił widoku
Sprzedamy po prostu kilka twoich ubrań. Jestem pewien, że masz jeszcze jakieś drogie suknie w swojej garderobie.
Jak śmiesz, troglodyto! Dobrze, weź to złoto.
Widzisz, to nie było takie trudne.
A teraz wynoś się z mojego domu.
Nie może istnieć na świecie. Ani jasność.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Oto twoje sto sztuk złota.
I co? Robiła jakieś problemy?
Nic, o czym warto wspominać.
Świetnie! Dotrzymałeś swojej części umowy.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
To naprawdę nie mój problem.